Witajcie, z tej strony Mainstreamowy Gracz. Przed waszymi oczami znajduje się gra Shakes and Fidget, a wy za chwilę obejrzycie bitwę gildii. E, bitwa gildii odbędzie się pomiędzy e, gildią Gladiatorzy, czyli e, gildią, do której należę, a gildią gości, którą e, zaprosiliśmy do e, bitwy. No to to zaczynamy. Naszymi dzisiejszymi gośćmi są, e, jest gildia GrabówkowyPoligon. Zobaczymy, kto wygra. Gildia Gladiatorzy znajduje się, zawodnicy z gildii Gladiatorzy znajdują się po lewej stronie, a zawodnicy Grabówkowego Poligonu znajdują się po prawej stronie. Zobaczymy, komu dopisze dzisiaj szczęście. Dziś odbyły się dwie bitwy, na razie obejrzymy jedną, a w następnym filmiku już parę minut później pokażę wam drugą bitwę.
Nie, jak widać, nasza gildia przegrała e, różnicą dwóch zawodników. Straciliśmy osiemdziesiąt e, czci e, oraz trzynaście miejsc w rankingu. E, no nic, e, przegrane i wygrane e, się ze sobą przeplatają. Trzeba umieć e, przyjmować zarówno zwycięstwa, jak i przegrane. E, Zapraszam Was już teraz na e, kolejny odcinek. Do zobaczenia, cześć.